Jak alkoholik w końcu zdecyduje się na terapię, to mamy od razu mu wszystko wybaczyć? Cześć, Szymon Zapała, terapeuta. No to, że zaczął leczenie, jest dobrym krokiem, ale nie kasuje przeszłości. Osoba współuzależniona nie ma takiego guzika wybacz teraz, natychmiast. Wręcz przeciwnie, te osoby mają prawo nadal mieć żal, mogą nadal mieć te lęki, czy będzie pił, czy nie. Mogą nadal nie ufać i mogą nadal być w rozsypce, pomimo tego, że bliski już jest na terapii. To jest normalne, bo wybaczanie tych strasznych błędów w przeszłości to proces, który może trwać lata. I to nie ma być nagroda za to, że w końcu poszedł się leczyć. Dlatego takiej osobie na terapii można powiedzieć wprost. Widzę, że się leczysz, to jest ważne, ale ja nadal jestem zraniona, potrzebuję czasu. Nie będę udawać, że nic się nie stało. Zobaczymy, co będzie dalej. Pozdrawiam.